Dzień dobry, dzień dobry. No przepiękny dzień w Wiśle. Właśnie jesteśmy, a tutaj dwunasty bieg po Nowe Życie. A ze mną, moi drodzy, ambasador całej tej przecudnej inicjatywy, Przemysław Saleta. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzisiaj w świetle dziennym, przepiękne słońce. A tak to chyba jest prawda. Dobro przyciąga dobro. Dobra energia płynąca z tych dobrych ludzi i dobrych serc przyciągnęła piękną pogodę.
No na pewno i no, co roku właściwie nie zdarzyło się, żeby była zła pogoda. E, Arkadiusz Pilarz, organizator biegu, twierdzi, że zawsze to potrafi załatwić.
Czyli można, można załatwić, można załatwić absolutnie wszystko i można też załatwić, okazuje się, ludzi, którzy e, mają po prostu te serducha tak piękne i tak wielkie, że biorą udział w tej inicjatywie. My wczoraj troszkę mówiliśmy na ten temat podczas gali, ale może nie wszyscy nasi widzowie słyszeli. Tak naprawdę tutaj artyści, tutaj e, gwiazdy srebrnego ekranu, tutaj sportowcy, dziennikarze jednoczą się w jednym celu.
Tak szczerze mówiąc, to nie trzeba załatwiać, dlatego że ludzie sami chętnie przyjeżdżają, jest coraz większa świadomość tego, że trzeba mówić o transplantologii, trzeba ludziom przybliżać problem. Myślę, że osoby znane też czują taki obowiązek oddawania społeczeństwu tej dobrej energii, którą dostają od kibiców czy, czy fanów, także nie narzekamy na brak gwiazd. Z roku na rok tych sztafet z gwiazdami jest coraz więcej. To się z kolei przekłada na media i przekłada się na świadomość społeczeństwa. To o to w tym wszystkim chodzi.
No dobrze, dzisiaj godzina dwunasta, rozpoczynamy, ale ja już widzę e, lekkie poddenerwowanie u niektórych, aczkolwiek uśmiechy na twarzach też są. Jest rywalizacja, ale przede wszystkim jest jeden wielki, piękny cel.
No, zabawa zabawą, ale ktoś wygrać musi, no. <laughs>
Szczególnie sportowcy mają to do siebie.
No tak, niech są, nie będę wymieniał nazwisk, ale są, ale są tacy sportowcy, którzy bez względu na to, w jaką dyscyplinę sportu się bawią, to muszą wygrać. No.
Okej, bardzo jestem ciekawa, kto wygra e, podczas tej edycji, dwunastej edycji. Tak spoglądam, tych sztafet naprawdę jest dużo.
Tak, rekordowa, rekordowa ilość, nawet mówiąc szczerze, nie wiem w tej chwili, e, jaka jest ostateczna, jaka jest ostateczna liczba tych sztafet. E, no będzie się działo.
Po prostu trzeba tutaj być o godzinie dwunastej, rozpoczynamy. Przedstawimy wszystkich uczestników, wszystkie sztafety, no i też będzie rozgrzewka.
Będzie rozgrzewka, poprowadził Paweł Kołodziej, e, także będziemy przygotowani, żeby ten kilometr, krótki dystans, ale przejść bardzo intensywnie.
Ja już nie przeszkadzam, bo wiem, że trzeba się przygotować. Serdecznie dziękuję za to nasze spotkanie, za rozmowę, ale drodzy Państwo, wy zostańcie oczywiście, bo już teraz zobaczycie, co działo się wczoraj, jakie gwiazdy przybyły właśnie na e, ogromną, piękną e, galę, galę Drugie Życie.
A ze mną jest już pan Paweł Florkiewicz, który jest rzecznikiem prasowym Santander Consumer Bank, czyli tak naprawdę głównego sponsora, partnera, no i tak naprawdę takiej firmy, która zawsze, zawsze jest na czerwono, bo to czerwone serce bije bardzo mocno.
Tak jest. Tak, czerwony kolor jest nam bardzo bliski, ale chciałbym powiedzieć o czymś innym, bo dzisiaj rano dokonaliśmy takiej zuchwałej próby pomiaru, ile waży życie i okazało, no i okazało się, że to pięć gram.
Okej, dobrze to brzmi. Ile waży życie?
pięć gram, a to dlatego, że właśnie takie oświadczenie woli, świadectwo woli waży tyle mniej więcej, co karta kredytowa, którą każdy z nas ma w swoim portfelu i to jest pięć gram mniej więcej wagi. Wystarczy z tyłu ją uzupełnić i naprawdę możemy komuś ratować życie. W skrajnych przypadkach pewnie nawet nie jedno. pięć gram to jest waga życia, wynik naszego dzisiejszego porannego zuchwałego pomiaru.
Haha, zuchwały pomiar, ale to brzmi bardzo dumnie i bardzo fajnie, naprawdę. Bardzo mi się to podoba. My dzisiaj mówimy i wiemy dobrze, że te osoby, które tutaj się znalazły, z pewnością takie świadectwo woli mają podpisane i mają w swoich portfelach. A co mają zrobić ci, którzy na przykład nas oglądają? Nie trafili nigdy tutaj do Wisły na bieg.
Zapraszamy na imprezy, które będą się odbywać w przeciągu całego roku. trzydzieści imprez z łącznym planem rozdysponowania stu tysięcy takich oświadczeń. Myślę, że każdy w swojej miejscowości przy okazji pobytu na wakacjach, weekendowego wypadu za miasto będzie miał okazję natknąć się na jedną z takich imprez, zgłosić się na stanowisko, gdzie ludzie po przeszczepach, ludzie z historiami, którzy będą mogli powiedzieć o swoim własnym świadectwie, jak to było być beneficjentem tego, że ktoś postanowił się im podzielić częścią siebie. Będą mogli opowiedzieć i pomóc uzupełnić taką kartę. Myślę, że to będzie świetna okazja.
My oczywiście promujemy polską transplantologię. Wiemy już, że nie jest tak kolorowo, niestety, ale wiemy też i wierzymy bardzo mocno, że faktycznie te świadectwa woli trafią do was i może faktycznie każdy, kto będzie miał, namówi e, ciocię, wujka, e, kolegę, prawda?
Dokładnie. Wczoraj rozmawialiśmy trochę o takiej chciwości. My mamy straszną chciwość na życie. Chcielibyśmy, żeby faktycznie każdy, kto ma taką kartę, każdy, kto ją zdobędzie w ciągu najbliższego roku, żeby porozmawiał z bliskimi, żeby zachęcił innych. To naprawdę niewiele kosztuje. A tak jak głosi motto tego, tego spotkania dzisiejszego, mamy w sobie nie jedno życie i to jest najprawdziwsza prawda. Możemy pomagać za życie, oddając cząstkę siebie, możemy pomagać też w tych tragicznych okolicznościach, kiedy nas też zabraknie na tym świecie.
To jest jedyna chciwość, którą, e, za którą po prostu stoimy murem i bardzo chcemy, żebyście byli tak bardzo chciwi. Bardzo dziękuję za te informacje. Trzymam kciuki oczywiście bardzo mocno. E, moi drodzy, a teraz, ponieważ jesteśmy w Wiśle, chciałabym zaprosić was na krótki spacer po Wiśle właśnie.
I mówiłam o tym, że są tutaj gwiazdy, że tutaj są ludzie, którzy naprawdę mają wielkie, wielkie serca. Izabela Zwierzyńska, aktorka, e, to wielkie serce ma niewątpliwie.
<laughs> Dzięki, to bardzo mi miło. Ja uwielbiam tu być. Jestem tutaj, o Jezu, już nawet nie mogę się doliczyć, ale na pewno um, kilka bądź kilkanaście razy, chyba od szóstej edycji. E, I uważam, że to jest wspaniała akcja, którą trzeba jak najbardziej rekomendować i szerzyć, żeby ludzie podpisywali oświadczenia woli, żeby wiedzieli o tym, że naprawdę mogą uratować komuś życie, nawet jeżeli w ich życiu przydarzy się coś przykrego, czego oczywiście nikomu nie życzymy, ale warto mieć to z tyłu głowy.
Wiesz co, my tutaj powtarzamy cały czas, że ta edukacja, informowanie ludzi o tym, o co tutaj chodzi tak naprawdę, jest niewątpliwie najważniejsza. Mnóstwo osób nie do końca wie. Zastanawiam się, czy ty na przykład na planie zdjęciowym, jak masz swoich, wiesz, znajomych, czy ty im mówisz o tym, że słuchajcie, jest taka sprawa, jest bieg po nowe życie, jest oświadczenie woli. Czy ty informujesz ich o tym?
Tak. Tak, oczywiście informuję nie tylko y, w, tak face to face, ale też poprzez media społecznościowe, bo wtedy mamy większą możliwość dotarcia e, do innych osób. I w ogóle uważam, że to jest ważne dwukierunkowo i dla osób, które e, mogą potencjalnymi dawcami się stać, ale też dla osób, które mogą stać się biorcami, bo nie wszyscy wiedzą, jak to zrobić, że w sytuacji kryzysowej nie każdy być może wie, że są takie możliwości, gdzie się zgłosić i że są takie organizacje jak ta dzisiaj dla osób, które już są po przeszczepie, które mogą się realizować sportowo. Uważam, że to jest w ogóle fantastyczne miejsce.
To jest świetne połączenie właśnie sportu, edukacji, świetnej zabawy, ale też tej świadomości, że robimy coś dla idei.
Tak.
Idei, która powinna gdzieś cały czas być w naszej świadomości.
Tak, absolutnie, bo szczerze mówiąc, wydaje mi się, że ani media ogólnodostępne, ani edukacja w szkole nie traktuje w ogóle o tym. Dużo film Bogowie troszkę przełamał lody i trochę zbliżył nas do tego, o co chodzi w transplantologii i jak bardzo to jest ważny aspekt, ale jednak oni się skupili wokół serca. A jest jeszcze mnóstwo organów, które, osób, które czekają na te organy i dlatego bardzo, bardzo namawiam wszystkich serdecznie do podpisywania tych oświadczeń, bo to nic nie kosztuje, warto mieć to w portfelu, a to jest bardzo ważne, że w przypadku, kiedy się coś naprawdę wydarzy, to żeby rodzina nie miała kłopotu, żeby rodzina wiedziała, jakiego my, jaką my podjęliśmy decyzję.
No dobra, powiedz mi, jak jesteś przygotowana do dzisiejszego biegu po raz kolejny, więc e, forma, ćwiczyłaś specjalnie?
Tak, jako że pół roku temu urodziłam dziecko, to moja forma nieco, dras- nieco drastycznie spadła, no bardzo mi przykro, ale mam nadzieję, że dam z siebie wszystko, no i to będzie właśnie taki ruch ku dobru, ku dobru, ruch ku zmianie i wiośnie i nowej figurze.
A wiesz już, z kim jesteś w sztafecie, czy jeszcze nie?
E, jeszcze nie, bo zaraz będziemy się tutaj poznawać. E, wiemy mniej więcej, e, e, że no, oczywiście na pewno z osobą, która jest po przeszczepieniu e, i z jakąś jeszcze osobą, która nas tutaj wspiera i patronuje nam, e, ale ponieważ biegnę w dwóch sztafetach, to mi się trochę pomyliło, kto z kim. <laughs>
Dobra, to w takim razie trzymam kciuki. Oczywiście dziękuję, że jesteś z nami, dziękuję, że jesteś właśnie tutaj. My jesteśmy w Wiśle, moi drodzy. Za godzinę się widzimy. dwunasta trzydzieści. Zapraszam bardzo serdecznie. Weekend z T V S. Pozdrawiamy! <laughs>